Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w otulinie Żywieckiego Parku Krajobrazowego. Mamy dziś taką bardzo zmienną pogodę, jest bardzo duszno, burzliwie i na zmianę świeci słońce lub pada deszcz, więc to zależy od pogody, jaka nam się za chwileczkę trafi. Podczas naszych spotkań często poruszam też tematy związane z roślinami. Prezentuję te ciekawe, bardziej rzadkie, wybrane gatunki. I dziś znów porozmawiamy sobie o kolejnym gatunku rośliny. Z tym, że nie będzie to roślina może zbyt wyjątkowa, ale natomiast bardzo ciekawa wizualnie. Bardzo interesująca, bo tworzy takie niezwykle ładne kępy. I tą rośliną jest ośmiał mniejszy, który sobie tutaj właśnie w rejonie Średniego Grojca bardzo intensywnie rośnie. Ośmiał mniejszy jest gatunkiem, który ma takie bardzo ładne zielono-cytrynowe kwiaty i jest rośliną stosunkowo dużą, bo może dorastać nawet i do sześćdziesięciu centymetrów wysokości. I tu właśnie mamy takie bardzo wysokie okazy, których jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Ośmiał mniejszy jest gatunkiem, który pochodzi z Azji Zachodniej, czy też z Europy Południowej, Wschodniej i Środkowej. Natomiast u nas pojawił się, ponieważ został tutaj po prostu przywleczony i w Polsce jest to gatunek nazywany archeofitem, czyli gatunkiem, który pochodzi tutaj z czasów wczesnohistorycznych lub przedhistorycznych, a za, za taki okres przyjmuje się gdzieś piętnasty szesnasty wiek, czyli okres wielkich odkryć geograficznych i właśnie ta wymiana między różnymi kontynentami w wyniku podróży pewnie przyczyniła się do przywleczenia tej rośliny u nas, lub też efemerofitem, czyli gatunkiem, który jest związany z takimi terenami synantropijnymi, gdzie działalność człowieka gospodarcza jest prowadzona i on sobie lubi w takich miejscach też występować. Co nie zmienia faktu, że jest to roślina bardzo ładna. Jeżeli gdzieś taką roślinkę spotkamy, możemy się jej przyjrzeć, bo ona jest bardzo charakterystyczna. Przede wszystkim w okresie kwitnienia, właśnie teraz, gdzieś tak maj, czerwiec, lipiec, to posiada ona piękne, cytrynowo, takie zielonkawe, seledynowe kwiaty. Rzucają się one w oczy, są łatwe do rozpoznania, a cała roślina ma taki bardzo delikatny pokrój. Troszkę może w dotyku przypominać nawet świeżą sałatę.
I w ogóle jest bardzo mięciutka. Tu akurat rośnie sobie w takim miejscu przy drodze takiej gruntowej, w takim miejscu nasłonecznionym. Ośmiał w ogóle lubi takie tereny, gdzie jest słońce, jakieś skarpy, gdzieś brzegi takich bardziej wyschniętych potoków i tego typu miejsca preferuje, nasłonecznione. No i oczywiście też związane w jakiś sposób z gospodarczą działalnością człowieka, czy z pobytem człowieka w danym terenie, gdy ten człowiek coś robi. Generalnie w Polsce ośmiał mniejszy spotykany jest najczęściej w południowej części kraju. No i my też w takiej części dzisiaj <laughs> jesteśmy, więc możemy tego ośmiała sobie tutaj zaobserwować. Ale zdarza się, że bywa on zawleczony gdzieś w inne części kraju, no i jakaś tam szansa na spotkanie tej rośliny jest. A widząc tą roślinkę, też w pewnym okresie warto zwrócić uwagę, iż tutaj właśnie pojawiają się takie ładne owoce, rozłupki. One są na tyle małe, że nie jestem w stanie ich tutaj do kamerki za bardzo przybliżyć, bo będzie obraz nieostry. Ale takie właśnie szaro-czarne rozłupki można sobie tutaj w ośmiale zobaczyć. Jest ich bardzo dużo, rzucają się też w oczy, oczywiście po bliższym przyjrzeniu się. Roślina bardzo ładna, mimo iż obcego pochodzenia. Tworzy takie dekoracyjne kobierce na różnych zboczach i skarpach. I przez ten okres właśnie wiosenny, gdy ten kolor liści jest świeży, gdy pojawiają się te cytrynowe kwiaty, robi ona naprawdę bardzo ładne, bardzo estetyczne wrażenie.